A gdyby tak rzucić wszystko i wyjechać, tym razem nie w Bieszczady, ale za granicę. I to z dwójką dzieci, no i mężem. Jak zrobiła to Ania Bittner? W dzisiejszym odcinku podcastu Polki na Obczyźnie Ania opowie nam, jak poradziła sobie z tym wyzwaniem. Jesteście gotowi? Zapraszam.
Mama zastępcza.
Portugalia.
Fizjoterapeutka.
Kanada.
Badaczka.
Urugwaj.
Belgia.
Gawędziara.
Serbia.
Urzędniczka.
Powsinoga.
Wiedeń.
Słuchaczka.
Turcja.
Japonia.
Hiszpania.
Nowa Zelandia. Hotelarka.
Nomadka.
Ogarniaczka życia.
Francja.
Miłośniczka.
Szkocja. Irlandia.
Menadżerka.
Chorwacja.
Dziennikarka.
Tłumaczka.
Polka na obczyźnie.
Cześć, Aniu.
Cześć.
Jak się masz? Łączysz się z nami z Portugalii?
Tak, ze słonecznej Portugalii.
Ja też nie narzekam, bo w Luksemburgu też jest słonecznie, chociaż za tydzień już to się zmieni diametralnie, ale jak na razie jest słoneczko. A u ciebie ile stopni?
Wiesz co, nie wiem, nie sprawdzałam, ale nie wiem, może 18? Jakoś tak?
A, to ja cię zaskoczę, bo u nas ze 25.
Ale pewnie odczucie inne.
O, to na pewno, to na pewno. Aniu, jak to się stało, że wylądowałaś w Portugalii z całą twoją rodziną i z dwójką dzieci?
To wynikło z chęci zmiany naszego życia. Motorem tej zmiany był mój mąż, dla którego to była pierwsza emigracja, dla mnie druga. I po prostu chcieliśmy zmienić nasze życie, które było takie bardzo jednostajne. Bardzo wcześnie rano trzeba było wstać, dzieci do placówek. Ja wracałam bardzo późno z pracy, nie wiem, godzinka z dziećmi i tak każdy dzień taki kołowrotek. Wiadomo, w Europie Środkowej, w Niemczech pogoda jest jaka jest, więc mieliśmy nadzieję, że zmienimy jakość tego życia, że będziemy mieli więcej czasu dla rodziny, lepszą pogodę, większe możliwości spędzania czasu na dworze. I taka niewytłumaczalna chęć zmiany ze strony mojego męża, który już bardzo długo pracował w tej swojej pracy, w tym samym biurze i chciał czegoś innego.
Czyli to on był takim motywatorem do tego wyjazdu, a ty jak się na to zapatrywałaś?
Tak, on był motywatorem, ja byłam bardzo sceptyczna, ponieważ ja już raz emigrowałam wcześniej sama i mimo, że znałam język i byłam tylko sama, to wiem, że emigracja za każdym razem jest wielkim stresem. I myśląc o tej Portugalii, wtedy wyobrażałam sobie, że te problemy będą jeszcze większe, bo mamy dwoje dzieci, co się wiąże, że trzeba znaleźć szkołę, jakąś dobrą opiekę medyczną, te dzieci przekonać do tego wyjazdu, nie można wynająć czegoś małego, czy nie mieszkać w jakimś jednopokojowym mieszkaniu, tylko trzeba coś większego. I jakoś obawiałam się tych wszystkich zmian i martwiłam się, jak to będzie, bo dojdzie dla dzieci trzeci język, czy tam nawet czwarty język już wtedy. No i Miałam pełną głowę trosk, że tak powiem.
Mhm. A ile dzieci wtedy miały lat?
Wtedy miały 4,5 i 8,5, jak wyjeżdżaliśmy.
A to chyba takie konwersacje z tym starszym dzieckiem nie były takie proste, żeby wyjaśnić mu, że przeprowadzamy się do zupełnie innego kraju. Jak to było?
Nie, nie. Starsza jest córka i ona w ogóle nie chciała.
Mhm.
Mimo że akurat też miała duże zmiany w szkole i by miała zupełnie nową klasę, to jednak nie chciała, marudziła, więc my przekonaliśmy ją, że przeprowadzamy się na próbę. Zresztą taki był plan, że jedziemy pół roku, rok, zobaczyć, jak to wyjdzie, jeżeli nie wyjdzie, wracamy. No i obiecaliśmy jej zwierzątko. Tak trochę niepedagogicznie.
A, okej, czyli <chuckles> siła przekupstwa jednak wciąż działa, trochę szantażu.
Tak, tak, no pewnie. Każda matka to wie, że w ostateczności uciekamy się do przekupstwa.
Mhm. Mhm. No i jak wyglądały te początki po przeprowadzce do Portugalii? Jak wy odnaleźliście się rodzinnie w tym kraju i jak dzieci? Czy spotkały się z jakimiś trudnościami? A może coś was zaskoczyło pozytywnie w tej adaptacji dzieci do nowych warunków?
Dzieci zaadaptowały się faktycznie dosyć szybko, ponieważ one chodziły w Niemczech do angielskiej szkoły. I my wybraliśmy na początek też angielską, żeby ułatwić im tę adaptację i w kwestii szkoły to faktycznie było zaskakująco proste, bo one te same praktycznie podręczniki otwarły jakby stronę dalej, tylko w innym miejscu, bo wszystko było bardzo porównywalne, bo wszystkie te angielskie szkoły mają ten sam program.
Mm.
My odnaleźliśmy się jako dorośli bardzo szybko po tym, jak, nie wiem, w październiku, w listopadzie jeszcze korzystaliśmy z uroków letniej pogody, basenu, od plaży, oceanu, to już nie chcieliśmy wracać i było zawsze zielono, pięknie, nam się to bardzo podobało. Młodszy syn w ogóle nie wyrażał jakichś żadnych szczególnych opinii. On to po prostu przyjął naturalnie.
Mhm.
A starsza, nie przypominam sobie, żeby ona jakoś krzyczała, że chce wracać i tak dalej. Ona jakoś też to przyjęła, chociaż z perspektywy czasu wiem, że jej było dużo najtrudniej z całej rodziny.
No to na pewno, bo w takim wieku to jest nieco trudniejsze. No ale widzę, że jednak to środowisko nie było taką diametralną zmianą dla nich, no bo tak jak mówisz, jeżeli nawet korzystali z tych samych podręczników w szkole, język się nie zmienił, to rzeczywiście to zadanie było troszeczkę bardziej ułatwione. To nie był taki skok na głęboką wodę, że dzieci wylądowały w zupełnie nowym środowisku, gdzie był zupełnie inny język i te przedmioty nie były wykładane zupełnie nowym języku dla nich, prawda?
Tak, to na pewno bardzo ułatwiło, chociaż oczywiście mieli nowe klasy, nowych uczniów, nowe koleżanki, kolegów, ale wydaje mi się, że to odegrało dosyć sporą rolę, że nie były od razu wrzucone. No wyobraźmy sobie, gdyby poszły do portugalskiej szkoły, nie znając żadnego słowa.
Mm.
To dla małego to pewnie by nie było aż takie trudne, ale dla tej starszej na pewno byłoby to frustrujące, gdyby ona nie mogła się wypowiadać i brać udziału, czynnego udziału w lekcjach.
Mhm.
Więc to na pewno bardzo ułatwiło.
Mhm. Wspomniałaś, że to już była twoja druga emigracja, czyli z Polski przeprowadziłaś się do Niemiec, a później z Niemiec do Portugalii.
Mhm.
No ale w takim razie dla twojego męża była to pierwsza emigracja. Czy ty byłaś jego mentorką w tym procesie? Jak on się odnalazł jako świeżo upieczony emigrant?
Właściwie nie. On się odnalazł bardzo dobrze, no bo musiał się odnaleźć, bo to był jego pomysł, nie? Nie mógł potem narzekać, bo ja bym powiedziała, a nie mówiłam.
<laughs>
<laughs> Ale generalnie ja się nauczyłam szybciej języka, więc w tej kwestii ja do dziś jestem jakby trochę przewodniczką, jeżeli trzeba coś załatwić, albo coś doczytać, albo nie wiem, jakieś wiadomości i tak dalej.
Mhm.
Poza tym mój mąż miał tą, że tak powiem, tranzycję też taką niekompletną, ponieważ on cały czas i do dziś pracuje dla swojego niemieckiego pracodawcy, co oznacza, że co kilka miesięcy lata do Niemiec.
Mhm.
Więc on to połączenie z krajem wciąż ma bardzo mocne z tego względu.
Mhm. Czyli to był transfer twojego męża z pracy.
Nie, nie, też nie. On to wymyślił i postawił swojego pracodawcę wtedy, w 2014 roku, przed taką sytuacją.
Mhm.
Czy mogę pójść na pracę zdalną, bo chcę się przeprowadzić do Portugalii?
Mm.
I w 2014 roku, jak wiemy, praca zdalna jeszcze nie była powszechna, ale pracodawca się zgodził i dlatego w sumie mogliśmy ten plan przeprowadzić, bo gdyby pracodawca się nie zgodził, to ja nie jestem pewna, czy my byśmy się przeprowadzili, bo jednak Portugalia nie jest krajem emigracji zarobkowej i byłoby nam wtedy finansowo dużo ciężej.
Tak. Tak. Mhm. No tak, dokładnie. No a ty czym się wtedy zajmowałaś i czym zajęłaś się w Portugalii w takim razie?
Ja też miałam swojego pracodawcę w Niemczech i wzięłam urlop wychowawczy, ten niepłatny, na rok, który można wykorzystać do 7 roku życia dziecka.
Mhm.
I miałam po prostu tę furtkę. My zostawiliśmy dużo furtek otwartych, gdyby to nie wyszło. To nie była taka emigracja bez przemyślenia.
Mhm.
No i miałam tę swoją furtkę, ale ja też w mojej pracy nie byłam do końca szczęśliwa, więc gdy zdecydowaliśmy się, że w Portugalii zostajemy, ja po prostu złożyłam wypowiedzenie z pracy, a tu w Portugalii zajęłam się wynajmem domów dla letników. Założyłam firmę i to jest teraz moja praca. Mam 3 domy i w czasie sezonu, teraz na początku cały rok, teraz już tylko w czasie sezonu, są one wynajmowane na urlop dla letników z różnych krajów, więc tej pracy jest naprawdę bardzo dużo już teraz od kwietnia, maja, przynajmniej do listopada. Bardzo, bardzo dużo pracy z tym związanej, więc nie narzekam na nudę.
No, czyli no, ręce pełne roboty przy takim biznesie, to na pewno. No ale tak jak mówisz, wyjechaliście w poszukiwaniu większej ilości czasu, żeby móc spędzić go z rodziną. Czy to wam się udało?
Tak, na pewno, bo mimo że mam dużo pracy, to ja tę pracę mogę sobie poza tymi dniami, w których mam zmianę gości, mogę sobie jednak sama podzielić. To znaczy ja nie muszę, nie wiem, o 9:00 siedzieć przy biurku, tylko mogę, jeżeli dzieci mają na przykład miały później do szkoły czy coś takiego, mogę im poświęcić ten czas i zrobić sobie to wieczorem, albo w nocy, albo po południu, albo rano. Mogę sobie, no jestem panią swojego losu bardziej niż gdy pracowałam na etat. I mimo że ma to swoje wady, no bo muszę być dyspozycyjna praktycznie 24/7, to jednak wolę tak, niż chodzić codziennie na 8 godzin do biura, gdy czasami jest tyle pracy, że nie wiadomo w co ręce włożyć, a były dni, w których było mało pracy, a i tak musiałam tam siedzieć, więc preferuję taką wersję.
Mam nadzieję, że opowieścią tą zainspirujesz również inne kobiety, żeby też spróbowały swoich sił i rzeczywiście wybrały to, co jest bardziej w zgodzie z nimi i się tego nie bały, nie bały się podejmować takich kroków, bo to bardzo inspirujące, bardzo ciekawe, no i oczywiście też wymaga nieco odwagi.
To ja mogę dodać, że tak, zdecydowanie, ale to nie jest aż takie proste, bo mnie było jednak łatwiej, bo myśmy już tu mieli jakiś obiekt w Portugalii, który mogliśmy zaoferować na wynajem, że mogliśmy ten biznes w jakiś, czy ja mogłam ten biznes w jakiś sposób rozpocząć. A jeżeli się jest zależnym finansowo od pracodawcy, nawet najgorszy, jaki on by nie był, zrobić taki krok nie jest prosto, bo jednak nasze życie zależy od tej poduszki finansowej, prawda?
Oczywiście, no nic nie jest proste, ale bez odwagi też trudno by było nam się rozwijać. Aniu, a jak to z tymi językami jest? Bo wspomniałaś, że ty nauczyłaś się języka dosyć szybko. Ja rozumiem, że twój mąż nie jest Polakiem, tak?
Nie, mój mąż jest Niemcem.
Okej, czyli w domu posługujecie się zapewne językiem polskim, angielskim, no bo dzieci uczęszczają do szkoły angielskiej, czyli znają ten język, niemieckim, portugalskim. Jak to u was wygląda w domu?
No ja żyję na pewno w 4 językach, chociaż teraz ten angielski odgrywa mniejszą rolę, bo moja córka już skończyła edukację, ona wyjechała i na studia, a mój syn zmienił szkołę na portugalską od 7 klasy, chyba, tak. Więc ten angielski już teraz odgrywa trochę mniejszą rolę, znaczy zawodowo jeszcze na pewno, ale już nie tak na co dzień jak wcześniej. A w domu ja rozmawiam z mężem po niemiecku, a z synem czy z dziećmi po polsku i dzieci między sobą też po polsku, a z tatą po niemiecku.
Czyli stosujecie tę metodę, która uchodzi za najbardziej popularną i ponoć najbardziej efektywną.
Tak.
Jeden rodzic, jeden język.
Mhm. Tak, od samego początku.
Mhm.
No i ten portugalski doszedł dosyć naturalnie i on też jest bardzo obecny, no bo ja ze względu na pracę bardzo dużo korzystam, no i w ogóle całe życie poza domem toczy się po portugalsku.
Mhm. Mhm. No a jak nauczyłaś się tego języka? Na miejscu?
Nauczyłam się tego języka zupełnie inaczej niż wszystkie inne języki, których uczyłam się wcześniej. To znaczy, zanim przyjechaliśmy do Portugalii, ja chodziłam na kurs językowy w Niemczech, w tak zwanych szkołach ludowych, które oferują różne kursy od garncarstwa przez Callanetics po języki, wszystko. I zapisałam się na ten kurs, tylko niestety ta nauczycielka nie była według mnie zbyt dobra. Nie, że niekompetentna, tylko nie potrafiła tak przekazywać wiedzy, jak ja bym sobie życzyła, więc na tym kursie to tak się nauczyłam, nie wiem, może A1 do A2 w porywach.
Mhm. Mhm.
I zanim przeprowadziliśmy się do Portugalii, my tu często przyjeżdżaliśmy, bo mieliśmy ten dom letniskowy, spędzaliśmy tu trochę czasu, zwłaszcza jak byłam na macierzyńskim i wtedy, trochę później, jeszcze nie na macierzyńskim, jak dzieci były malutkie jeszcze nie, ale troszkę później zaczęłam tutaj na miejscu chodzić na lekcje. I przez pierwszy rok pobytu tutaj chodziłam raz w tygodniu na lekcję, godzinną lekcję języka, a resztę uczyłam się tak jak moje dzieci.
Mhm.
Po prostu powtarzałam za innymi, co dla mnie było dużą zmianą, no bo wcześniej uczyłam się bardziej jak filolożka, a tu uczyłam się po prostu jak dzieci i powtarzałam za innymi, słuchałam jak ludzie mówią, starałam się imitować, no plus te lekcje.
Mhm.
No i potem to już dosyć szybko poszło, takim na zasadzie tej imersji w tym języku tutaj.
Czyli w sumie spuściłaś z tonu, no bo jako filolożka na pewno miałaś takie ambitne podejście do struktury, do gramatyki i tak dalej, a tutaj zanurzyłaś się, czyli pozwoliłaś sobie rzeczywiście naturalnie uczyć się portugalskiego.
Dokładnie tak.
Mm.
Przestałam się przejmować błędami, bo przy wcześniejszych językach to zanim ja się odezwałam, to się 5 razy zastanowiłam, jak powiedzieć to zdanie, żeby nie było błędu.
O.
A teraz po prostu mówiłam, nawet z błędami, ale chodziło o to, żeby się dogadać, bo ja miałam takie sytuacje, to nie jest tak, jak się uczy języka, jak się ma tam, nie wiem, 15, 16, 17 lat, jak się czegoś nie umie powiedzieć, to się po prostu nie powie.
Mhm.
A ja musiałam powiedzieć, musiałam w urzędzie się dogadać i musiałam to jakoś wytłumaczyć, obojętnie, czy to miało sens, czy to miało dobrą gramatykę, czy użyłam trybu przypuszczającego, czy nie, po prostu musiałam to powiedzieć i
Mhm.
udało mi się jakby wyskoczyć z tego rygoru, który kiedyś sobie sama nadałam.
No nie wyjścia. Mhm.
I tak poszło, no.
No i co? I myślisz, że taka metoda jest bardziej przystępna? Ona lepiej działa niż taka polska metoda ciągłego, no tak troszeczkę jest, tego dążenia do perfekcjonizmu, tego robienia miliona zadań gramatycznych i tak dalej.
Tak, no znaczy ja tę gramatykę później dorobiłam oczywiście, ale nadal mam świadomość, że nie jest ona perfekcyjna, chociaż na pewno bardzo dobra, ale faktycznie to, co teraz powiedziałaś, to spuszczenie z tonu i odpuszczenie tych reguł bardzo ułatwia naukę języka.
Mhm. Mhm. No z pewnością, to też jest mój problem, dlatego pociągnęłam ten temat trochę dalej, ale widzę, że się zgadzamy. A w jaki sposób dbasz jeszcze o rozwój polskości w domu? No bo masz męża, który jest Niemcem, mieszkacie w Portugalii, gdzie obowiązuje zupełnie inny język i kultura. Jak u was w domu to wygląda? Czy dzielicie tradycje na polskie, niemieckie, portugalskie? Jakie kultury i języki są jeszcze obecne w waszym domu?
Początkowo starałam się te polskie tradycje bardzo mocno pielęgnować, ale z biegiem czasu wypracowaliśmy sobie nasze własne domowe tradycje, taką fuzję różnych kultur, ponieważ ta angielska kultura ze względu na szkołę też odgrywała bardzo dużą rolę, bo dzieci w szkole świętowały i jakieś angielskie święta, i właśnie te portugalskie, więc zrobiliśmy po prostu fuzję tego wszystkiego.
Mhm. Mm.
Na początku jeszcze bardzo starałam się uczyć dzieci o tych wszystkich świętach polskich, tu mam na myśli też 11 listopada, 3 maja i tak dalej. I póki dzieci są małe, to warto to robić, bo potem nadchodzi taki okres, że one już nie za bardzo chcą, jak są już takimi nastolatkami. Więc teraz na tym etapie mój syn ma 15 lat, a jak mówiłam, córka już z nami nie mieszka, to już za bardzo ja nie cisnę, tylko jeżeli on się sam zapyta, to wtedy tłumaczę.
Mm.
A jeżeli na przykład świętujemy Boże Narodzenie, no to ja już przestałam dawno walczyć o jakiegoś karpia, którego i tak nie będzie nikt jadł, tylko po prostu robimy to, co każdy lubi z tych kultur, które znamy.
Mm. No ale są to dania tradycyjne, jeśli chodzi o 24 grudnia, tak?
No wiesz co, niekoniecznie.
Mhm.
Pierogi muszą być i barszcz musi być, bo moje dzieci lubią i chcą, ale teraz na przykład już nie robimy karpia, tylko robimy doradę albo labraksa.
Aha. <chuckles> Mhm. Mhm.
W zeszłym roku chyba, nie, w 2023 to nawet zrobiliśmy pieczeń, bo moje dzieci sobie zażyczyły pieczeń, więc
Mhm.
Nie jest to tak, nie trzymamy się już tak bardzo stricte tych tradycji, bo doszłam do wniosku, że lepiej słuchać rodziny niż jakichś tradycji, konwenansów, które później i tak nikomu nie sprawiają przyjemności i nikt tego nie chce.
Czyli misz-masz. Mhm.
To znaczy moje dzieci mają bardzo dużą świadomość różnych polskich świąt i jak to wygląda, ale po prostu z wiekiem przestały przywiązywać. Ja przestałam przywiązywać, one też już przestały tak wymagać, że teraz będziemy malować pisanki. No ja nie będę zmuszać 15-latka teraz do malowania pisanek, on wie, że takie coś jest, ale po prostu dostosowujemy się do sytuacji aktualnej.
Mhm. Mhm. Rozumiem. No chyba tak troszeczkę jest, że trzeba pójść na kompromisy w pewnym momencie. A jeśli chodzi o znajomych, kolegów, koleżanki twoich dzieci, to jak wyglądały te relacje na początku? Czy z łatwością zaczęły po prostu spotykać się nawet po szkole z dziećmi ze szkoły, z sąsiedztwa? Czy widziałaś jakieś różnice między zachowaniami dzieci lub między sposobem wychowywania dzieci w Niemczech a w Portugalii?
Tak, zdecydowanie widziałam bardzo dużo różnic i to znalezienie kolegów i koleżanek wcale nie było łatwe, bo my początkowo mieszkaliśmy dosyć daleko od szkoły, więc spotykanie po szkole w ogóle nie wchodziło w grę, no chyba że to było jakieś zaproszenie na urodziny, no bo to było jednak, była spora odległość.
Mm. Mm.
I moja córka miała dosyć duże trudności, ponieważ ta szkoła na początku była bardzo mocno angielska i bardzo trudno było wejść w to środowisko Anglików. Oni są bardzo hermetyczni i niekoniecznie dopuszczają do siebie inne narodowości. I mój syn miał też bardzo małą klasę, więc też ten wybór był dosyć mały. I później z czasem moja córka znalazła przyjaciółkę. Mój syn tak mniej, ale chłopcy może też inaczej do tego podchodzą. A teraz w szkole portugalskiej mój syn ma taką małą paczkę znajomych tam, z którymi spędza w szkole czas, ale po lekcjach już mniej.
Mhm.
No, córka wyemigrowała do Berlina z powrotem i tam ma ogromną paczkę znajomych i ona się świetnie tam czuje, dużo lepiej niż tu w Portugalii.
Mhm.
A jeżeli chodzi o różnice w wychowaniu, to są bardzo duże, chociaż ja tak mocno nie miałam styczności z portugalskimi rodzicami, to wszystko jest bardziej z tego, co tak zaobserwowałam na przykład w klubach sportowych, że ci portugalscy rodzice są dużo bardziej nastawieni na bezpieczeństwo dzieci. Te dzieci mają mniej swobody, w ten sposób, że niemieckie dziecko w pierwszej klasie będzie szło samo do szkoły chodnikiem, a tutaj na pewno to dziecko będzie jeszcze do, nie wiem, ósmej klasy odwożone, jeżeli nie ma autobusu.
O.
Więc to była taka największa różnica, która mi się rzuciła w oczy. A w ogóle w Niemczech mi styl wychowywania od początku bardzo odpowiadał i ja od razu się zaadaptowałam do tych niemieckich sposobów na różne problemy i poczynając od porodu.
Mhm.
I myślę, że dużo bardziej wychowałam dzieci właśnie w tym niemieckim stylu niż na przykład w polskim.
No co masz na myśli na przykład?
No na przykład całą sytuację poród, połóg, te pierwsze lata życia, to chodziliśmy na przykład z dziećmi na takie same, na te grupy niemieckie, w których oni się spotykają. Miałam niemiecką położną, która mi pokazywała niemieckie triki na różne problemy matczyne. Jakoś bardziej mi to odpowiadało, że nie wiem, bez czapeczki i taki zimny wychów, że tak powiem, niż właśnie polskie sposoby, które obserwowałam u koleżanek z Polski.
Mhm. Rozumiem. Okej. A czy z perspektywy czasu jest coś, co byście zrobili inaczej, planując emigrację?
Ja myślę, że z perspektywy czasu bym posłała dzieci dużo szybciej do portugalskiej szkoły. Może ten pierwszy, drugi rok w tej angielskiej na tą aklimatyzację byłby okej i też na te nauczenie się języka.
Mhm.
Znaczy one już wtedy mówiły swobodnie, ale żeby tak jeszcze ten język się rozwinął do bardziej dorosłego poziomu, a później bym dużo szybciej dzieci przeniosła do portugalskiej szkoły, bo myślę, że wtedy lepiej, szybciej by znalazły przyjaciół i lepiej by się zaaklimatyzowały tutaj w tym środowisku niż w ten sposób, że przebywały w tej takiej międzynarodowej bańce.
Mhm. No tak, no jeszcze z tatą z Niemiec to rzeczywiście była duża mieszanka różnych kultur, różnych języków, to prawda. A jakie rady mogłabyś dać ludziom, którzy myślą o emigracji z dziećmi, obawiają się jej? Co byś mogła im podpowiedzieć?
Moja pierwsza rada jest taka, że zanim się ktoś zdecyduje na emigrację, to ja polecam wyjechać do tego kraju na dłużej niż tydzień w różnych okresach roku, nie tylko na przykład latem, ale też zimą i spędzić przynajmniej 2-3 tygodnie, nawiązać kontakty z osobami, które tam są, zobaczyć wcześniej, jaka jest oferta edukacyjna, jak wygląda ochrona zdrowia. I nie jechać tak na żywioł, tylko przygotować to dobrze, bo często widzę trochę tak, że powiem, fuck upy, że po prostu ludzie wcześniej czegoś nie sprawdzili, nie wiedzieli i im to wyszło na złe. A ja myślę, że dobrze już wcześniej wiedzieć, gdzie jest lekarz, jak to działa w tym kraju, co trzeba załatwić wcześniej. My na przykład jednej rzeczy nie sprawdziliśmy i ona się trochę, nie mieliśmy świadomości i to trochę nam zaburzyło plany, więc warto przede wszystkim te działki związane z dziećmi, ale też wszystkie inne oczywiście, ale warto to wcześniej wiedzieć.
Mhm.
Czyli na pewno się przygotować. A czy w Portugalii jest potrzebna znajomość portugalskiego?
Uważam, że tak. Znaczy ja znam tu Anglików, którzy mieszkają 30 lat i nie znają portugalskiego, ale oni bazują tylko i wyłącznie na całej siatce angielskiej, począwszy od hydraulika, a skończywszy na lekarzu.
Mhm. Mhm.
Ale oni nie mają świadomości, jak wiele rzeczy można tutaj załatwić w Portugalii, zamawiają z Anglii, przez Amazon, nie wiadomo skąd. A ja myślę, że po prostu warto wspierać to środowisko, w którym się jest, tę gospodarkę, w której się jest, ułatwić sobie w ten sposób życie, ale też po prostu umyka bardzo dużo rzeczy, które się dzieją w kraju, jeżeli się nie zna tego języka.
Oczywiście, no ale takich przykładów można mnożyć. Też znam masę takich ludzi, którzy już mieszkają za granicą bardzo długo, a jednak języka nie potrafią, ale to tak jak mówisz, nie jest aż tak trudne chyba, a otwiera wiele drzwi, wiele możliwości. Aniu, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Czy chciałabyś powiedzieć jeszcze coś naszym słuchaczom na zakończenie? Myśl przewodnią.
Myśl przewodnia może nie, ale myślę, że warto mieć w sobie tę odwagę. Jeżeli ktoś ma jakieś marzenie i związane z emigracją, to ja bym nie czekała na tę przysłowiową emeryturę, czyli jak już będzie się w takim wieku, gdy ta emigracja jest jeszcze trudniejsza, tylko starała się to marzenie zrealizować jak najprędzej.
Tak, podążajmy za marzeniami w takim razie. Wszystkim tego serdecznie życzymy. Dziękuję serdecznie za rozmowę, Aniu.
Dziękuję, Kasiu.
Dziękujemy, że zostałeś z nami do końca tego odcinka. Pamiętaj, żeby zaobserwować nas na Instagramie, Facebooku i Spotify. Polki na Obczyźnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.